Jasne, tylko pójdę do domu odstawić plecak i wezmę deskę. Idziemy potem na skatepark?
Możemy.
Okej, ja już pędzę do domu, bo mam egzamin. Igor, idziesz?
Nie, nie mogę, mam szlaban do piątku niestety.
Co zrobiłeś?
No, nie przyszedłem do domu o siedemnastej, nie odebrałem komórki, a mama się zdenerwowała, ja przyszedłem do domu i dała mi karę.
Hmm.
Uwaga, mam pomysł! Pójdźmy do twojej mamy i wszystko jej wyjaśnimy.
Nie da rady, to twarda sztuka. Ale za to niedawno znalazłem aplikację, lokalizator dziecka, w której y, można zaproponować twojej mamie.
Że co?
<clears throat> Mam tutaj y, telefon swój, więc ci pokażę. Y, tutaj ogólnie trzeba wysłać e, pienio- y, trzeba wysłać es em es-a. Y, tam to zajmie chwileczkę, oni tam muszą przekalibrować. Y, później pobiera się aplikację, na której y, mm, twoja mama będzie wiedziała, gdzie ty jesteś, a ty musisz po prostu potwierdzić na telefonie es em es-em, y, że się zgadzasz na to. Mam telefon.
Tomorrow.
Świetnie było wczoraj, nie?
No. Mama była pod wrażeniem i teraz musi się już martwić o mnie.
Dobra, dosyć, dosyć czułości, pokazujcie te foty ze skateparku.
Są ekstra! Wrzucamy na Face'a?
Ja nie mam. Mama mówi, że jak nie skończę trzynastu lat, to nie będę miał.
W zasadzie ma rację, ale cóż, poza tym możemy je wstawić na twój kanał. Zgrywaj wiśnie.
Wszystko jak leci?
Bo może, Igorku, niekoniecznie chcesz, by, chcesz, by wszyscy <clears throat> poznali kolor twoich bokserek. Jak spodnie ci się zsuwają w czasie jazdy.
Do, nie, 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 nie kończ, nie kończ. Dobrze, nie kończ.
Najpierw <laughs> oglądamy, a potem po selekcji wrzucamy.
Dobrze, już segreguję. To fajne zdjęcie jest.
Okej. Weź to zdjęcie.
No to super, na Face'a by się przydało.
One hour later.
Gotowe! To co, jutro kino, panowie?
A jak nie mamy gazety z repertuarem?
Mały przyjacielu, Anet, Wiśnia, za, za, zapodawaj. Cztery bilety na trzy D po, po siedemnastej jutro na ty, na ty już wiesz na co?
Gotowe.
A czy mama na tym lokalizatorze będzie widziała, czy kupiłem sobie popcorn e, czy nachosy, bo lubię nachosy, ale e, boli mnie po nich brzuch.